Cześć, tu Król 2003. Jestem dzisiaj w mojej gildii, tutaj z kolegą, nie wiem, kto tu poszedł. Tylko że on nie jest ze mną teraz w konfie na Skype'ie, ponieważ takie tłumaczenie na początek filmu. Jak załącza Skype'a, to mu rozwala Minecrafta, wywala po prostu, wyłącza. No, a więc to będzie dzisiaj taki odcinek. Pokażę Wam naszą gildię, którą <laughs> zrobiliśmy przed chwilą. A jest godzina 20. I teraz dopiero co sobie zrobiłem lekcję i zacząłem grać i sobie nagram. I tutaj tak klejmujemy, zbieramy materiały na... Co jest? No dobra, jest tu claim. Zbieramy sobie ten jaksy na zbroję, bo to jest serw dropiący. Zero. Jak na razie to mam tylko tyle seta. Zbieram jeszcze, bo chcę mieć całego diaksowego. Zaraz sobie pójdę enchantować spodenki chyba. No, bo tutaj jak się zabije świnkę albo coś innego, nie wiem, jakiegoś pająka, potwora, moba, to wylatuje strasznie dużo expa. Zaraz wam to pokażę, bo gdzieś słyszę. Albo dobra. Zobaczycie później. Czy on przyjdzie do mnie. Psiu, psiu. Nie wiem, ile filmik będzie trwał. Może krótko, może długo. Tak w sam raz. Nie za krótko, nie za długo. Dobra, bym zamurował. Climb. Dobra, jest climb. Gdzie tamten ktoś? Ma dziwny nick trochę, ale fajnie jest. Może tu coś będzie, jakiś materiał, z kimś będę gadał na Skype'ie i z kimś nagram, bo tak samemu tak dziwnie.
A fajne jest to, że się dostaje ten chain chestplate i całą zbroję taką kolczastą na ten w kit starcie i też kilof jeden. Ja zrobiłem pełno, a tamten mój kolega dał. O, super, nie muszę claimować. O, diaks wypadł właśnie. Jeszcze muszę 9 diaksów znaleźć, to będzie cały diaksecik. Deszcz chyba pada, tak. A już myślałam, że będzie tak fajnie. I chyba przestał padać. Przyciszę sobie trochę Minecrafta. Dobra. Nie zmieniłem skina, ponieważ będę nagrywał specjal. A skin to już się dowiecie niebawem na nagraniu. A to nagranie będzie, nie wiem, możliwe, że za kilka dni lub jutro nawet, bo dzisiaj jest wtorek. To możliwe, że będzie już w środę lub jakoś później. Zastanowię się. Ta druga osoba też się zastanowi. I to będzie specjal. Pierwszy specjal Kruka. Dam, dara, dam, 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 dam. Ciekawe, co to będzie. Climb. Taki film niezbyt ciekawy, ale podam wam IP tego serwa i będziecie mogli sobie tu ze mną pograć. A taki ten skin w garniturku, bo to specjal i dlatego tak ważnie, tak dam, dara, dam, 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 dam będzie w garniturku. Nie wiem, skąd przyszedł mi ten pomysł do głowy, że zrobić skina w garniturze na specjala. Po prostu tak sobie wymyśliłem. Dobra, idę zrobić buty diaksowe, a mój kolega chyba już wyszedł. Nie. Lub ja nie widzę jego niku.
Nie, to jest brzydkie. Musi być diaksowy. To wtedy założę. W claim. IP serwera jest proste, bo będzie w opisie. Bo jest proste, ale nie jest proste, bo jest dupie. Nie wiem, co mówię. Ale serwer jest teraz nowa edycja tego serwa, bo nie wiem, czemu tak cały czas ten serw odnawiają, bo ostatnio była nowa i znowu zrobili nową. Ale pewnie dlatego, żeby było więcej graczy. Bo tak to już się staje nudne, że o, masz diaksowego seta i co tu robić? No to ci skasują i sobie można od nowa pozbierać. Ja nie wiem, czy już będę zbierał na ten hełm, bo powoli będę chyba kończył nagrywanie. Nie, może zbierać. Nawet dropi jabłka koksy. To jest fajne. No. Jeszcze jeden diaksik. Zobaczymy. Zastanowię się. Tak nie chce mi się trochę nagrywać. Albo pokażę wam naszą gildię jeszcze i kończę. No jest na razie skromna. Taka są moje skrzynki. Ja tu mam takie coś. Coś tu mam. No i chyba z dzisiejszego materiału to będzie na tyle, więc zagrajcie sobie na tym serwerze. Dobra, od nowa. Dobra. Zagrajcie sobie na tym serwerze, jeśli chcecie. Dajcie łapkę w górę, jeżeli film się podobał. Subskrybujcie i komentujcie. No i chyba na dziś to na tyle. Więc na razie.